Jerzy Nałęcz. Trójkąt Bafometa. Dziennik Łódzki numer 88 z 14 grudnia 1931 roku. Słyszał najwyraźniej chrzęst zmarzniętego śniegu. Nie ulegało najmniejszej wątpliwości, że ktoś idzie w jego kierunku. Wyjął z kieszeni rewolwer, odsunął bezpiecznik i czekał. Upłynęło kilkanaście sekund i kroki nagle umilkły. Czekał 5 minut, kwadrans, pół godziny. Nic. Cisza. Z zachowaniem wielkiej ostrożności, starając się nie czynić szmeru, ruszył w stronę, skąd dochodziły do jego uszu tajemnicze kroki. Jednakże, mimo zachowania jak najdalej idącej ostrożności, nie ustrzegł się od tego, aby od czasu do czasu nie zachrzęścił mu śnieg pod nogami lub nie rozległ się suchy trzask gałązki, na którą nastąpił. Źle, myślał. Dzisiaj nie uda mi się nic odkryć. Zatrzymał się. Nagle padł w śnieg i przylgnął do puszystego kobierca, starając się być jak najmniej widocznym. Po chwili uniósł nieco głowę do góry. W odległości kilkudziesięciu kroków dostrzegł szybko idącą postać niewieścią. Muszę się przekonać, kto to taki, postanowił. Zerwał się na równe nogi i przeskakując przez mogiły biegł w stronę tajemniczej kobiety. W pewnej chwili ścigana usłyszała zbliżającą się pogoń. Odwróciła głowę i ujrzała nadbiegającego w wielkich susach dozorcę. Krzyknęła przeraźliwie, skoczyła w bok i skryła się za masywnym pomnikiem. Gdy dozorca nadbiegł do pomnika, ściganej przez niego kobiety już nie było. Co u diabła, mruknął. Wszak nie zapadła się pod ziemię. Począł uważnie badać ślady pozostawione na śniegu. Jak to dobrze, że upadł śnieg, myślał. Nie ujdzie mi, chociażbym miał za nią iść do piekła. Przystanął. Tegom się wcale nie spodziewał. Uklęknął na śniegu, nie wierząc własnym oczom. Ślad pozostawiony na śniegu przez tajemniczą niewiastę nagle się urywał. Począł uważnie spoglądać na pomnik. Czyż byłoby tu jakieś tajemnicze przejście? Zadał sobie pytanie. Podniósł się i obszedł pomnik dookoła. Muszę tu przyjść w dzień, postanowił. Usłyszał w pobliżu jęk.
Upiór się odzywa. Ironiczny uśmiech zaigrał na jego ustach. Chcą mnie zwabić w pułapkę, ale im się to nie uda. Otulił się w kożuch i poszedł w zupełnie przeciwnym kierunku niż ten, skąd dochodził jęk. Trafiłem na właściwy ślad, myślał. Niedługo wszystkie nici będę miał w ręku, a wówczas zdemaskuję szajkę diabelskiego trójkąta. W szponach czarnego maga. Kiedy po owej pełnej wrażeń nocy spędzonej z markizem de Laval w Granacie Grącki, ogromnie zdenerwowany, powracał do swojego mieszkania, dozorca otwierający bramę wręczył mu telegram. Przynieśli z poczty, mówił, ale że pana nie było w mieszkaniu, więc ja odebrałem. Grącki wsunął mu do ręki złotówkę, a znalazłszy się w mieszkaniu, rozpieczętował depeszę. Przyjeżdżam za 3 dni, czytał. Spojrzał na podpis. Nela. A więc to nie ona była w Granacie. Potrzepnęło mu serce. Mogła telegram nadać przed przyjazdem do Łodzi. Upierał się rozsądek. Ona, czy też nie ona? Oto było zagadnienie, nad którym głowił się w ciągu kilku godzin, aż wreszcie sen go zmorzył. Obudził się dopiero koło południa i wstał z tem przeświadczeniem, że w Granacie była jednak Nela. Rozmówię się z nią, gdy tylko ją zobaczę. Nie pomogą żadne wykręty. Mam dowód w ręku, myślał, spoglądając na małą chusteczkę znaczoną literami NK. Podniecony doznanym przeżyciem, zawiedziony w swej pierwszej, jak mu się zdawało, głębokiej miłości, nie mógł spokojnie wysiedzieć na jednym miejscu. Po obiedzie spożytym w jednej z zacisznych restauracji wstępował do kilku cukierni, aby w samotności podumać. Wszędzie jednak panował gwar, który go nie tylko nużył, ale nawet do tego stopnia denerwował, że gotów był wywołać bez dania racji awanturę. Zrezygnował więc z lokali publicznych i spacerując po ulicach rozmyślał nad zdradą niewiernej, jak ją nazywał w duchu, Neli. Szedł bez celu przed siebie, omijając ludniejsze dzielnice, nie zwracając uwagi na czas, który nieubłaganie posuwał się naprzód. Wreszcie poczuł ogromne zmęczenie. Rozejrzał się, bo w swej wędrówce nie zwracał najmniejszej uwagi na ulice, przez które przechodził. Aleje 1 Maja, spojrzał na zegarek. Za 15 dwunasta, wyszeptał. Nigdy nie spodziewałbym się, że jest tak późno. Postanowił wrócić do mieszkania. Uszedł zaledwie kilka kroków, gdy wtem z wgłębienia bramy wybiegła czarno odziana kobieta i schwyciwszy go za rękę zawołała drżącym głosem: niech mnie pan ratuje! Grącki przystanął. Czym mogę pani służyć? Powiedział, uchylając kapelusz. Nie zatrzymujmy się, mówiła z przerażeniem. Oni mogą lada chwila nadejść. Co za oni? Wszystko panu wytłumaczę, tylko oddalmy się jak najśpieszniej z tego miejsca.
Grącki zdążył się już przyjrzeć nieznajomej. Skonstatował, że była w żałobie, a co najważniejsze, iż była młodą i ładną, o matowej, bez najmniejszych rumieńców cerze, a czarny strój uwypuklał jeszcze bladość szczupłej twarzyczki. A więc chodźmy, powiedział zaintrygowany bardzo tą przygodą. Spróbował ująć ją pod rękę, ale odsunęła się delikatnie. Jakże się boję, westchnęła. Czekał na dalsze zwierzenia, ale nieznajoma umilkła i dopiero po dłuższym czasie zadała pytanie. Na pewno dziwi pana ogromnie moje postępowanie. Nie mogę zaprzeczyć. Jeżeli pani pozwoli prosić się o pewne wyjaśnienie, będę bardzo wdzięczny. Wdzięczny pan nie będzie, odparła ze smutkiem w głosie. Coraz to więcej jestem zaintrygowany. Mam wrogów i nie chcę zemsty ich na pana ściągnąć. Niech mi pani zaufa, zawołał w porywie rycerskości Grącki, patrząc w piękne oczy swej towarzyszki. I proszę nie odrzucać mojej pomocy. Postaramy się wspólnie wrogów pani zniszczyć. Jestem do usług. Tyle było szczerości w głosie Grąckiego, że dama w żałobie bez wahania odparła. Ufam panu, jednakże radzę się namyśleć. Postanowienie moje jest nieodwołalne. A więc dobrze. Jestem Anna Boeltichówna. Andrzej Grącki. Czy pani była krewną zmarłego niedawno przemysłowca Adolfa Boelticha? Byłam jego siostrą i może pan nie wie, że brat mój popełnił samobójstwo. Zbyt przykry dla pani temat, rozpoczął Grącki. Bardzo przykry, przerwała. Ale samobójstwo mojego brata wiąże się ściśle z dzisiejszą moją przygodą. To oni go zmusili do tego, że targnął się na swoje życie. Jego, a od dzisiaj moi wrodzy, którym, choć słabą jestem kobietą, wypowiedziałam nieubłaganą walkę. Nie spocznę, dopóki nie pomszczę Adolfa. Dalszy ciąg nastąpi.